Marcel, gdzie ty jesteś? Marcel zainteresowany jest gołębiami. A tu są takie i różne, i ważne, i inne sprawy. To jest pomnik Leonardo da Vinci. Prawie mnie ten gołąb dziubnął.
No.
Leonardo da Vinci. Ten, co malował tą Monalizę. Pamiętasz, Marcelku? No. No. Tam jest ta słynna opera La Scala.
No.
Najsłynniejsza opera na świecie. Nie, Marcelku? Nie? To prawda?
Tak. Prawda?
Najsłynniejsza opera na świecie. I tak w ogóle to ja się na tym nie znam, ale wiele ludzi o tym marzy, żeby tu kiedyś przyjechać do środka, posłuchać.
Tak.
Te, co pieją, jak głupie.
Dokładnie. Opelstwa.
No, może babcia Ewa się zna trochę, ne?
No.
Bo ona tam jakieś opery ostatnio cuduje. Bo gdzieś tam miała jechać do Bytomia. Tu powinna przyjechać. No, no. Nie? Marcelku?
Bazyliszku?
Tak.